Siemano wszystkim, Andrzej z tej strony, witam serdecznie. Sceneria jak widać. Las. Dzisiaj kopiemy z śląską grupą, do której też należę. Chłopaki powinni do pół godziny być. Co dzisiaj znajdziemy, tego nie wie nikt. Oby coś fajnego, czekam na chłopaków i zobaczymy się przy pierwszym sygnale.
Pierwszy sygnał na kolor, takie coś obstawiam część fajki. Chyba z klapeczki z fajeczki to było. Tak, bo tu jest na zawias. Teraz kulka ołowiana, chyba szrapnerowska. 99%, że tak. Nie jest to muszkietówka, bo nie ma ogonka, gdzie był odlew i ucinali. Teraz plomba przy takim pniu starym. Widzisz, Messi? Plomba wyszła.
Chłopie, on kurwa zerwał kontakt z
Już pokazuję, co tutaj, co tu jest.
wspólnymi naszymi znajomymi. Niedaleko pada kapsel od butelki.
Z drugiej strony coś takiego. Ten w swoim żywiole.
Drut amelinowy.
Teraz coś takiego wyszło. Czy to nie był jakiś janczarek? Co to w ogóle było? Już czyszczę i zaraz pokażę. No i okazuje się, że jest to janczarek. Słyszycie? W środku jest jeszcze kulka. Świetny fancior. Teraz takie coś wyszło. Jakaś ładna ozdoba. Zaraz podczyszczę i wam pokażę. Mogło być z jakiegoś mebla. Z jakiejś księgi też mogło być. Albo z jakiejś szuflady. Tu na klucz. Mogło też być. Odejdź. O, widelec jest peryly.
A Lechu dojechał?
Klucz. Leszek jest, no.
A ty tam jesteś, bo ja nie widzę tak daleko, no siema.
I tu całą resztę.
O.
No jest tego trochę.
Winiary.
Winiary, no.
Winiary, no panie, to jest duże.
No i oczywiście, jakby nie mogło być, przepiękny kapsel.
Mhm. I no upał tego.
Nawet Polmos.
2 zeta, no panie.
Dwa zeta. Dwa zeta nasze.
Proszę bardzo.
O, obrączka ptaszysko.
Dupka.
Tak.
Dupka. To zobaczcie.
O.
O, to może być ciekawe.
Madrid. Nie wiem, co to może być. Tam jest napisane Madrid.
Mhm.
Jakaś zapinka czy coś. Guziczek.
Mhm. To jest ciekawe.
No.
To jest ciekawe. Monetka teraz wykopana. Nie wiem, nie. Ciężko mi rozczytać, co to może być.
Masz, czekaj, masz.
No i tutaj jeszcze jakieś plomby, kapsle oczywiście. Plomba jakaś.
Mhm.
20 groszy PRL. A to nie wiem, ciężko mi już.
No i super. Ale to jest ciekawe to.
Mhm.
Panie Leszku, nareszcie.
W końcu coś, nie?
Tu jest sreberko, no.
Szajeczki. A co tam jeszcze masz?
Fajeczki fajne.
Jakieś pierdoły.
Srebro na bank.
Muszę zobaczyć. Ją wyszczotkujemy troszkę.
Kurde, fajna.
No i patrz, nie pogięta, nie?
Tutaj no. Tu ma takie te, widzisz, jakby wycięcia. Miedziucha chyba, nie?
Tak, tak.
Miedziucha, no.
Najwyżej to było może kiedyś tam srebrzone albo coś, ale nie widać tu nawet śladów.
Mhm. No ładna, co?
Takie coś.
Super.
Gdzieś z takim złotym paskiem tu.
Tu konina. Tu.
Amelini.
Milenium. No, ale ty.
A to wiesz, jeszcze taka czarna patyna była i ona schodziła pod palcem, nie? Tak jak srebro się czarnieje, nie?
Ja.
Fajny.
Panie pieniądz, pieniądz!
Ale mi się na palca nie zmieści.
Peryly?
Pyryle, 50 groszy.
50. Takie coś. Chyba jakieś zamknięcie z czegoś, wiesz, bo tu. No tu widzisz?
No. Z nożyka jakiegoś?
Ciężko powiedzieć. Jeszcze monety dzisiaj nie znalazłem, kurde. O, faktycznie. Sreberko, co to jest?
Nie znam. Pierwsza moja taka.
Kolega Niutek znalazł piękną monetę, srebro. Coś tu jest, coś tu pisze. Koning. To nie jest coś, wiesz, z tych talarów, nie? No ale na pewno srebro. Jest i u mnie pierwsza moneta. Ale kurczę, zajechana. Nawet nie wiem, co to jest. Podczyszczę i zaraz wam pokażę, ale strasznie cieniutka. Kolego, Messi, ty nie masz dość? Ty jest po prostu <laughs> niemożliwy. Ten pies ma niespożytą energię. Szukamy dzisiaj w fajnym lesie. Śląska Grupa Eksploracyjna. O, Peter tam jest. Niutek. Jest nas tutaj trochę dzisiaj. Coś fajnego pewnie jeszcze znajdziemy. I tak już dzisiaj dużo fajnych fantów wyszło.
To, co teraz znalazłem, to jest po prostu petarda. Patrzcie na to. O kurde. Coś pięknego.
Tak to chyba miało być. Jakieś tu napisy są. No tu były dwa sygnały. Tu był pierścień wiodący, kawałek pierścienia wiodącego, a tu był drugi sygnał. Kopnąłem i zobaczcie, coś pięknego.
Nie wiem, machnąłem tam z boku drugi sygnał.
Uwaga.
O, jedna mareczka, nie tutaj ładna. Ale stan petarda.
Hi Hitler! Hi Hitler! Jakaś nabijka czegoś ze swastyką.
Piękna. Piotruś Kołowski elegancko.
Delikatnie poczyścić i będą napisy, będziemy wiedzieć, co to jest.
No właśnie.
5 zeta z PRL-u. O, Peter daje simplexem. Ja takie coś znalazłem. Ty, Leszek, co? O kurde. O, to nie jest cały.
Raczej cały. Tylko on taki był.
Tak? On ma te zapięcie jeszcze, widzisz?
No, nie ma jakby, no, jakby nie równolegle z płaszczyzną, tylko...
Stare. No, no. Te stare krzyżyki tak miały, no. No, ale tu ogólnie one takie zajechane, te monety też tylko czarna taka.
No to jest.
Już widzisz, tu ugryziono.
Tak.
Teraz dostanie powietrza, to dopiero szybko się utleni. O, teraz taka spinka z mankietu, ale ładna. Bardzo ładna.
Deszczyk się rozpadał, ale szukamy dalej. Co my tu natrzepali dzisiaj? Dużo, dużo tego wyszło. Niutek ładne to sreberko jest.
Który to jest rok?
14.
A, to dlatego taka jeszcze ładna.
1914.
Kurwa, potem kombinowali z tym, ze stopem.
Sygnet fajny. No to jest samoróbka jakaś.
58 rok. Marka super.
No dla mnie to jest sztos. To.
No.
To tu pisało Goebbels 1934, nie?
Szukaj, Andrzej. Może to naprawdę jest coś
No to będzie coś popatrzyć. No i tu jeszcze jakaś plomba jest, no.
rzadkie. Moje, moje.
No ciekawe, te janczarki też. O, jeszcze dzwoni. Dobra, tyle. Do następnego.